Cześć, witam Was serdecznie w odcinku konkursowym. Będzie to zapowiedź konkursu z okazji dziesięciu tysięcy subskrypcji na YouTubie, konkurs World of Tanks i pomyślałem sobie, że aby uczcić ten jubileusz, fajnie było zrobić konkurs z czołgami, które ja najbardziej lubię. Także wybrałem cztery takie czołgi. Dzięki dobrej woli Karnusa oraz Kempa z klanu, którzy ufundowali główne nagrody, będzie można fajnie się pobawić, także chłopaki, serdeczne dzięki. O nagrodach za chwilkę, a najpierw jakie mamy czołgi i kategorie. Pierwszy, pierwsza kategoria to jest obiekt siedemset cztery i tutaj wygra osoba, która zrobi top damage. Także zasady chyba bardzo jasne. Za chwilkę oczywiście przejdziemy sobie do dodatkowych zasad, ale najpierw jeszcze czołgi. Drugim czołgiem, który będzie brał udział w konkursie, to jest Cromwell i tutaj będzie wygrany musiał przedstawić najwyższy exp. Trzeci z czołgów to jest oczywiście K W dwa. Tutaj nie ma mowy, K W dwa musi być i tutaj wygra osoba z najwyższym damage'em, z najwyższymi obrażeniami. Czwarty czołg, który, którym możecie grać i zgłaszać swoje propozycje do konkursu, to jest R U dwieście pięćdziesiąt jeden i tutaj będzie liczył się topowy exp, czyli mamy cztery czołgi. Każdy z tych czołgów będzie miał oddzielną nagrodę, także przejdźmy do nagród. Jeśli chodzi o nagrody, każdy zwycięzca w danej kategorii zgarnie pięć i pół tysiąca golda, także myślę, że przed świętami jak znalazł, czyli cztery razy pięć i pół tysiąca golda, dwadzieścia dwa tysiące golda w puli. Tak jak mówię, dzięki Karnusowi i Kempowi. Tutaj chyba wszystko jasne, nie ma żadnych wątpliwości. I takie dodatkowe zasady. Tylko bitwy losowe, to jest, myślę, oczywiste. Troll plutony są dozwolone, także spokojnie możecie K W dwa grać na dziesiątkach, mi to nie przeszkadza. Na siedemset cztery zakaz używania amunicji A P C R. A dlaczego? Bo tak, bo mam taki kaprys, także to jest, jeśli powtórka będzie zawierała choć jeden strzał z A P C R-a, jest dyskwalifikowana, także trzeba się tutaj wykazać po prostu skillem. Ja na siedemset cztery w ogóle nigdy nie woziłem A P C R-ów i chciałbym, żeby wygrany również pokazał wynik bez A P C R-ów. Czwarta taka zasada to jest oczywiście zakaz ustawek, czyli wiadomo, o co chodzi, jakieś team kille i inne dziwne, dziwne zagrania będą mogły skończyć się zbanowaniem z konkursu. Dodatkowe zasady odnośnie zgłoszeń. Wysyłacie oczywiście na maila sirturok sześć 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 małpa gmail kropka com. W tytule wpisz konkurs lub cokolwiek innego, żebym wiedział, że chodzi o konkurs.
W treści maila link do bitwy umieszczonej na WoTreplays. Myślę, że chyba dosyć jasna sprawa. Bitwy muszą być rozegrane w trakcie trwania konkursu, a konkurs zaczyna się właśnie teraz i zgłoszenia przyjmuję do jedenastego grudnia do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. Ogłoszenie wyników będzie, będą to cztery pokazane bitwy z nagrodami, oczywiście no, jakiś tam czas po konkursie. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, piszcie w komentarzach. Jedna osoba oczywiście może wygrać więcej niż jedną nagrodę, jeśli wygra w więcej kategorii. Także jest się o co bić. Trzeba oczywiście mieć te czołgi, ale też specjalnie nie wybierałem na przykład dziesiątek innych, tylko wziąłem Cromwella K W dwa z tych niższych, żeby jednak no, miał każdy, szan-, każdy miał szansę wystartować. R U dwieście pięćdziesiąt jeden to trzeba mieć zrobioną oczywiście linię i obiekt siedemset cztery również. Także konkurs na pewno nie jest skierowany do każdego, ale jak najbardziej, nie wiem, K W dwa, no to myślę, że każdy może sobie odkupić czy wyekspić, także szanse są. Wszystko jasne, czekam na zgłoszenia. Do boju, powodzenia, dzięki, cześć.